Wiem, że bardzo popularnym modelem rozwijania biznesu przez spedycję jest zatrudnianie spedytorów z zadaniami sprzedażowymi. Od dłuższego jednak czasu zastanawiam się, czy ten system nie ma przypadkiem więcej wad niż korzyści. Oczywiście ma on swoje uzasadnienie w, nie wiem, bardzo małych spedycjach, gdzie rzeczywiście bardziej opłacalne, zwłaszcza na początku, jest zatrudnienie jednej osoby opiekującej oba te obszary, czyli sprzedaż i obsługę spedycyjną. Może to też być, tak mi się wydaje, częste, gdy firma też generalnie nie ma pomysłu na sprzedaż i przerzuca tą odpowiedzialność w dół właśnie na spedytorów. Jednak skalowanie takiego biznesu jest pewnie dosyć pracochłonne i często też może być obarczone porażką, gdyż od tej pory trzeba zatrudniać sprzedających spedytorów po prostu. A obecnie wyjątkowo ciężko jest czy to po prostu o spedytora, czy to o handlowca, a co dopiero o sprzedającego spedytora. Taką odmianą trochę na skróty tego modelu jest też pewnie poszukiwanie spedytorów z bazą klientów, czyli tak zwane zatrudnię spedytora z klientami. Ma bazę, to ma pewnie kompetencje sprzedażowe. Jak bazę utrzymuje, to pewnie też ma kompetencje z obsługi spedycyjnej. Jednak rzeczywistość to szybko weryfikuje i okazuje się, że klienci byli, ale nie przeszli, a o pozysk nowych wiadomo, trudno, ciężko, to nie takie proste, nie od razu, trzeba czasu, przetargi ruszają na początku roku, a teraz święta za pasem, Golden Week i tak dalej, i tak dalej. Albo coś, co jeszcze jest zobrazowane znanym już w branży dowcipem, gdzie rozmawia dwóch menadżerów różnych spedycji. Jeden jest wyraźnie podekscytowany, drugi się go pyta, o co chodzi, skąd ten dobry humor, a ten mówi, a posłuchaj, zatrudniłem spedytora i przychodzi do mnie ze swoimi klientami. No i super, po kilku miesiącach spotykają się ponownie i ten drugi się go pyta, no i jak tam ten twój handlowiec? A daj spokój, odszedł z moimi klientami. Niby żart, ale coś w tym jest. Tak czy siak, prędzej czy później chęć wyskalowania biznesu podpowie właścicielom, czy też dyrektorom, menadżerom, że trzeba postawić dział sprzedaży, aby dostarczał zapytań spedytorom. I wtedy wychodzą na jaw chyba największe problemy z dotychczasowym modelem pozyskiwania klientów, czyli pozyskiwaniem właśnie przez spedytorów obsługujących tychże klientów. I można to zaobserwować na podstawie przygotowanych dzisiaj przeze mnie 5 typowych przyczynach konfliktu właśnie pomiędzy handlowcami a sprzedającymi spedytorami. Dlatego jeżeli na co dzień mierzysz się z konfliktami między handlowcami i spedytorami w swojej organizacji, to ten odcinek powinien Cię zainteresować. Zapraszam.
Cześć, dzień dobry. Witaj w podcaście Profesjonalny Spedytor. Co tydzień znajdziesz tu praktyczną wiedzę na temat zagadnień związanych ze spedycją i sprzedażą usług TSL. Ja nazywam się Mariusz Żakiewicz i przekazuję swoją wiedzę, bazując na 15-letnim doświadczeniu w spedycji międzynarodowej. W tym czasie przebyłem drogę od asystenta spedytora do stanowiska dyrektora działu transportu i spedycji. I choć nie jestem rasowym handlowcem, to zbudowane przeze mnie zespoły sprzedaży zwielokrotniały wyniki firmy. Gdy rozpoczynałem swoją pracę, to na rynku obowiązywał wymóg dwuletniego doświadczenia. Z biegiem lat postanowiłem obalić ten mit i udowodniłem, że osoby bez doświadczenia mogą osiągać poziom autonomii już po kilku miesiącach. I co więcej, nie jest do tego potrzebne doświadczenie spedycyjne. Wystarczy odpowiednio zorganizowane środowisko pracy oraz przede wszystkim osoby, którym chce się chcieć. Jeżeli tobie chce się chcieć, to wierzę, że ten podcast wpłynie na twój rozwój. Odcinek 19. 5 typowych przyczyn konfliktów pomiędzy handlowcami i sprzedającymi spedytorami. Od razu na początku chciałbym zaznaczyć, że nie podejrzewam absolutnie żadnej ze stron, czy to handlowców, czy też spedytorów, o umyślne działanie i doprowadzanie do opisywanych konfliktów. Wychodzę z założenia, że to system, w jakim im po prostu przychodzi pracować, i jednym i drugim determinuje te zachowania. I tyle. To przypomnę ten system. Biznes rozwija się na bazie spedytorów pozyskujących zlecenia. I pewnie też takie, że sami ci spedytorzy, będąc pytanymi, co zrobić, aby zwiększyć sprzedaż, nierzadko sami podsuwają tego typu pomysł, że no okej, dobra, zbudujmy dział handlowy. My już mamy tylu klientów, tyle obsługi. Rzeczywiście to, co mogliśmy sprzedać, to sprzedaliśmy i nie mamy miejsca na pozyskiwanie nowych klientów. Fajnie, gdyby był dział handlowy, gdyby byli handlowcy, którzy będą nam dostarczali klientów i zapytań. Wtedy bardzo chętnie tą sprzedaż pociągniemy. No i po pewnym czasie pojawiają się handlowcy, tak aby rozwinąć tą sprzedaż i dać spedytorom nowych klientów. To przyjrzyjmy się, jak to może wyglądać. Pierwsza przyczyna takiego już, nie wiem, zgrzytu pomiędzy dwoma tymi grupami, czyli handlowcami i sprzedającymi spedytorami, to jest coś, co ja nazywam, przepraszam za wyrażenie, obsikiwanie klientów.
Występuje to też oczywiście w wersji pomiędzy handlowcami. Chodzi o to, że spedytor nie dopuszcza handlowca do klienta, który jest w jego tak zwanym koszyku, pomimo że jest brak realnych działań sprzedażowych na danym kliencie. Z jakichś przyczyn klient został zapisany na konto spedytora, spedytor jest jego tak zwanym opiekunem handlowym. W wyniku jakichś działań, czy został przepisany z innego spedytora, czy kiedyś się do niego odezwał, wpisał go do bazy i tak już zostało. Powodów tej sytuacji może być wiele. No, w każdym razie kiedyś zdobył kontakt i nie chce go oddawać. I tak sobie pewnie myśli, że może któregoś pięknego dnia klient oczywiście odpali. A tym bardziej widzi tą szansę odpalenia, kiedy ktoś po prostu zaczyna się wokół tego klienta kręcić. Wtedy może się pojawiać taki wewnętrzny głos, no a nie mówiłem, no jest tutaj potencjał. To tym bardziej jest widoczne, kiedy od takiego klienta wejdzie nieoczekiwanie zapytanie z formularza kontaktowego, czyli tak zwane zapytanie inboundowe. Wtedy bardzo ciężko jest oddać takie zapytanie komuś innemu, innemu handlowcowi, który być może ma większe predyspozycje do obsłużenia tego zapytania. Troszeczkę pochodną tego punktu też jest niechęć dopuszczania handlowców do klientów, spedytorów do przeprowadzenia tak zwanego cross-sellingu, czyli rozwinięcia tych klientów w innych gałęziach transportu. Czyli, no nie wiem, klient historycznie został pozyskany na transport drogowy, handlowiec chciałby rozwinąć współpracę z tym klientem, rozszerzając ofertę o, nie wiem, transport morski, kolejowy, lotniczy. No aby to wykonać, no to musi się z klientem skontaktować, no ale jest stop po stronie spedytora. No i w takiej obawie, chyba że być może inna gałąź się wysypie i klient odejdzie. No i jeżeli chodzi o klientów tych takich bez aktywności sprzedażowych, no to wydaje mi się, że jedynym wyjściem z takiej sytuacji jest postawienie gdzieś obok, mówię kolokwialnie, postawienie jakiegoś procesu, który by w cudzysłowie odzyskiwał tych uśpionych, zamrożonych, bądź co bądź ciepłych, bądź letnich leadów do ponownego użycia przez kogoś innego po prostu niż przez osobę, na której koncie akurat ten klient się znajduje. Jeżeli chodzi o cross-sell, no to Tu potrzebne jest zrozumienie, że gramy do jednej bramki i też w ogóle zrozumienie tego, że klienci nie są handlowca, czy też spedytora, czy Krzyśka, czy Grześka, tylko to są klienci firmy i to w interesie firmy jest odpowiednio zarządzić tym aktywem, tą bazą klientów, żeby jako firma móc dalej wzrastać. Drugi problem, z którym można się spotkać właśnie na linii handlowiec i sprzedający spedytor, no to jest oczekiwanie na wycenę. To wynika z tego, że spedytor ma swoich klientów i na nich się przede wszystkim skupia. To on ich pozyskał, on można powiedzieć czuje większą odpowiedzialność przed tymi klientami. I mówiąc kolokwialnie, może mieć gdzieś klientów, których podrzuca mu handlowiec. Czasami można odnieść takie wrażenie, że spedytorowi ten handlowiec bardziej przeszkadza niż pomaga, bo tylko przychodzi, zawraca gitarę, pyta, czy to można, czy to można, czy tak można, a czy taki rynek obsłużymy, a czy taki obsłużymy, a czy może tego klienta i tak dalej, i tak dalej. A priorytetem tutaj dla spedytora, no i rzecz jasna, bo tak jest skonstruowany system, no są jego klienci. A handlowiec miał po prostu dorzucać mu zleceń, a nie kolejnych problemów. No i oczekiwanie na wycenę się wydłuża. No i tutaj pewnie czymś, co mogłoby zaleczyć ten problem, byłoby ustalenie jednakowych standardów, czy też wskaźników obsługi dla tych różnych grup klientów. Tak, czyli klientów spedytora i klientów handlowca. A handlowiec, pewnie traktowany jako przedstawiciel tu wewnętrzny w firmie swojego klienta, no powinien być normalnie traktowany jako klient zewnętrzny i tak samo obsługiwany. Innym sposobem może być dopuszczenie handlowca po prostu do kwotowania, tak żeby troszeczkę uniezależnić się od spedytora w tej kwestii, jeżeli tego jeszcze handlowiec nie robi i opiera się tylko o wyceny dostarczane przez spedytora. Aby to przejście też może nie było aż tak drastyczne, można wdrożyć jakąś hybrydę, czyli kwotowanie wstępna kwotacja przez handlowca i konsultacja ze spedytorem. Ale to znowu potrzebna jest chęć i wola obu stron, żeby na takie konsultacje była przestrzeń i był czas.
Kolejny problem, który może prowadzić do, no nie wiem, konfliktów czy jakichś niesnasek pomiędzy handlowcami i spedytorami, czy narzekania jednych na drugich, no to jest sytuacja, w której no już jak handlowiec otrzyma wycenę, no to otrzymuje ją znacznie powyżej rynku. I nie wie, dlaczego tak jest. I za każdym razem, kiedy kwotuje dane zapytanie, to od klienta dostaje odpowiedź: o kurczę, proszę pana, ale to jest no, kosmiczna różnica. No, my takich stawek no, nie jesteśmy w stanie zapłacić. I to nie chodzi o, i to nie wynika z sytuacji rynkowej, że na zleceniu jest narzucana bardzo duża marża, tak? Tylko ta baza kosztowa jest w jakiś sposób już zawyżona. I to może wynikać z tego, że no, spedytor, który kwotuje, daje, no, można powiedzieć, spory margines na tak zwane w razie czego. Przecież jak, no, nie daj Boże, to się sprzeda i to zlecenie trafi do niego, no to on będzie musiał zorganizować ten transport i w przypadku problemów ze znalezieniem rozwiązania, no to on będzie świecił oczami, można by tak powiedzieć. Poza tym no, z nowymi klientami jest dużo więcej, jak to się mówi, zachodu przy obsłudze ich zleceń. No łatwiej i przyjemniej jest obsłużyć stałych, tych stabilnych, wypracowanych klientów z utartymi ścieżkami obsługi. No, pod nich mamy już przecież ustawione samochody, biznes, wiemy, co może pójść nie tak, nauczyliśmy się ich obsługiwać. No a z nowym klientem nigdy nie wiadomo, więc lepiej dać wyższą stawkę, raz, żeby było <laughs> z czego schodzić, a dwa to żeby nie było problemów ze znalezieniem czy z zorganizowaniem rozwiązania transportowego. Innym też jakby to już ekstremalnym przykładem, ale pochodną tej sytuacji, no to jest takie coś, kiedy to spedytor sam z siebie daje tak wysokie koszty, bo jego klienci po prostu tyle płacą. I on już się przyzwyczaił do takich stawek, a w związku z tym i marż, więc on niżej nie kwotuje. I to niezależnie, czy to jest nowy klient, czy klienta pozyskujemy, czy mamy go już w obsłudze, czy rozszerzamy współpracę, to nie ma znaczenia.
No i tutaj znowu no pewnie dopuszczenie handlowca do kwotowania będzie pewnego rodzaju rozwiązaniem. No i też jedna polityka cenowa, chociaż no będzie powodować pewne rozdarcie, bo będzie na pewno rzesza klientów, no, którzy będą skłonni więcej zapłacić za dany transport. I to zawsze jest dylemat. Kolejny punkt. Inne standardy komunikacji i obsługi klienta. I znowu no, tą przyczyną jest priorytetyzacja klientów przez spedytora. No, to oni są obsługiwani w pierwszej kolejności i to tu jest ciągłość obsługi. Spedytor zdobył tego klienta, o niego dba i nie ma w tym nic złego, no to jest naturalne. No, tak jest skonstruowany w końcu ten system. A tu nagle wrzucony z buta klient przez handlowca, no będzie musiał zaczekać po prostu. Jeszcze jedną sytuacją jest to, albo jeszcze innym aspektem jest to, że no, handlowiec, zwłaszcza nowego klienta, którego ma w pozysku, no to też no, mówiąc kolokwialnie, dopieszcza go, jest na każde zawołanie, czyha na mailu, od razu odpisuje, tak żeby zrobić jak najlepsze wrażenie, żeby no, zdobyć, pozyskać to zlecenie. No a spedytor traktuje to już raczej na zimno. No jak ten klient wejdzie do obsługi, no to nie wiem jak to powiedzieć, no wpadnie w strumień wszystkich zleceń, jakie spedytor ma pod opieką po prostu. Też czasami spedytor no, fizycznie nie ma czasu, żeby zająć się tym klientem, nawet nowo pozyskanym, na takim poziomie, na jakim był dotychczas obsługiwany, czy w zasadzie pozyskiwany przez handlowca. No i kolejny punkt, pewnie rodzący konflikty, albo w zasadzie, nie wiem, być może matka wszystkich powyższych konfliktów i problemów, no to podział marży, tak, czyli sytuacja, w której mamy zrealizowane zlecenie albo mamy je w realizacji i teraz no, jaki jest dzielony profit z tego zlecenia. No, większość spedycji działa na zasadzie wynagradzania spedytorów w systemie dwuskładnikowym, podstawa i premia, czy też prowizja od wyniku. I teraz jak to jest? No, jeżeli spedytor otrzymuje od swoich klientów przez siebie zdobytych prowizję, no to co ze zleceniami przyniesionymi przez handlowca?
No i okej, no to czyli od nich marża. No to jaki podział tej marży, w jakiej proporcji? No bo pół na pół, no to przy takim podziale znowu spedytor pewnie kalkuluje, no, że bardziej mu się opłaca skupić na swoich klientach pełnopłatnych, bez konieczności jakby przecierania nowych, nieznanych szlaków dla nowego klienta i to jeszcze nie w pełni, można tak powiedzieć, no, może to źle zabrzmi, nie w pełni płatnego po prostu. No i pomysłów pewnie jest wiele. Inny, taki też pewnie często spotykany, no to sytuacja, w której handlowiec pozyskuje nowych klientów i od nich ma płaconą marżę, a później ci klienci po jakimś czasie, nie wiem, po pierwszym, po trzech zleceniach, po jakimś okresie czasu przechodzą pod opiekę spedytora, no i to wtedy spedytor przejmuje kwotowanie i wynik liczy się wtedy na konto spedytora. No i no to jest rozwiązanie, no ale tutaj cały czas mamy ten sam problem, no bo on jest tylko lekko odsunięty w czasie, bo tak czy siak spedytor przytka się tą obsługą bieżących klientów, zatka się jego przepustowość, no bo ci klienci będą przechodzić i też będzie generowany ten problem, że no, będzie miał klientów pełnomarżowych i nowych klientów handlowca, od których nie będzie miał płaconej marży, tyle że no gdzieś tam w przyszłości być może ci klienci do niego trafią, ale no zawsze tak czy siak pewnie tym priorytetem, tym co jest tu i teraz, no to będą ci klienci i te zlecenia, które ma w tym momencie na biurku od klientów ze swojego koszyka. O, no i to wokół takich tematów krążą moje dzisiejsze myśli przy nagrywaniu tego odcinka. I na teraz to tyle. Zapraszam na tradycyjne podsumowanie, w którym jeszcze raz wymienię 5 typowych przyczyn konfliktów pomiędzy handlowcami i sprzedającymi spedytorami. 1. Obsikiwanie klientów. Spedytor ma w portfelu jakiegoś klienta, na którym od dawna nie ma żadnej akcji, a jak ktoś się obok niego kręci, to tym bardziej nie chce go oddać. Można to zobaczyć też, gdy wejdzie zapytanie inboundowe, czyli z tak zwanego formularza kontaktowego od takiego klienta.
2. Oczekiwanie na wycenę. Spedytor może z większym priorytetem traktować swoich klientów. No, to jest zrozumiałe, tak jest skonstruowany system. To w końcu on tych klientów pozyskał i ich jednocześnie obsługuje. 3. Wycena powyżej rynku. Łatwiej jest obsługiwać klientów, których znamy po prostu. Każdy nowy klient to pewnego rodzaju niewiadoma. Nie wiadomo, czy uda się znaleźć samochód, jak będzie wyglądał przebieg takiego transportu, takiego zlecenia. Przy nowym kliencie handlowiec będzie siedział na karku spedytora, patrząc na ręce, aby niczego nie zepsuć w tym pierwszym, jakże newralgicznym transporcie, tak aby móc rozwijać sprzedaż dalej na kolejnych zleceniach. Więc na wszelki wypadek dam na zapas, aby nie było problemu z realizacją takiego transportu. 4. Inne standardy komunikacji i obsługi. I znowu priorytetem dla spedytora są jego klienci, podobnie jak z oczekiwaniem na wycenę. Dodatkowo, zwłaszcza nowo pozyskani klienci mogą zauważyć tą zmianę, rozbieżność standardu, gdy od dopieszczającego ich handlowca wpadają w strumień obsługiwanych przez spedytora innych klientów i innych zleceń. 5. Podział marży. Wydaje mi się, że to jest jedna z głównych przyczyn powyższych problemów, poza oczywiście samym systemem bazującym na tak zwanych sprzedających spedytorach. Jaki ten system by nie był, to pewnie tak czy siak będzie kalkulacja, które zlecenie bardziej się opłaca wykonać, które jest lepiej płatne i które mniej pracochłonne. I to tyle na dziś. Jeżeli macie ochotę podzielić się jakimś komentarzem albo spostrzeżeniem do tego odcinka, zapraszam do kontaktu, czy to na mailu, czy poprzez LinkedIna. Chętnie zapoznam się z waszymi opiniami. Nieustannie zachęcam i zapraszam do subskrypcji podcastu. I co? No, to już tyle na dzisiaj. Dzięki i zapraszam za tydzień w środę. Hej, cześć!